Pierwsze problemy po powrocie z Polski do Szwajcarii z dłuższego weekendu, proszę. Zaraz wam pokażę od początku, co się stało. Cześć wam. Spójrzcie, nasza maszyna się niestety dzisiaj zakopała i nie możemy wyjechać. Adrian, popchnij do przodu. Spójrzcie, proszę, nie ma szans. Coś niesamowitego. Niestety mamy tutaj spore dziury. No i to jest duże utrudnienie. Mamy dzisiaj kłopot. Spróbujemy to pchnąć ręcznie, może się uda, a jak nie, trzeba będzie wyciągnąć traktorem. Spójrzcie, jak się zakopała ta maszyna. Krzywo stoi, koło z przodu wisi. Co prawda ona ma napęd cztery na cztery. No ale niestety, no nie pójdzie dalej. Podłożyliśmy już kamień. Tutaj, ale jest ta dziura zbyt głęboka. Spójrzcie, zaraz przyjedzie kolega. Traktorem to nas wyciągnie. Spójrzcie, jak to koło z przodu tutaj wisi. Próbowaliśmy coś podłożyć, ale Toni tutaj obcina cały czas, czekając na traktor. Proszę bardzo, podjeżdża już traktor. Będzie akcja wyciąganie. Jest lina. Toni zmartwiony jest. Kierownica! Już, Toni! Druga strona, Toni! O, Toni nie zaczaił, która strona, ale jaka ta dziura jest głęboka. Toni wejdzie do środka. Unutra, Toni!